Z głowy Janusza Głowackiego możemy rozumieć, czy ten tytuł tej książki możemy rozumieć przynajmniej trojako. Ja przynajmniej takie trzy, trzy znaczenia znalazłem. Z jednej strony głowa to jest ksywa Głowackiego, może nie za bardzo oryginalna, gdzie jakby opisuje z głowy, z własnego życia różne przypadki. Z głowy możemy również rozumieć jako mm, autobiografię, która no niekoniecznie trzyma się faktów, gdzieś tam możemy troszeczkę z przymrużeniem oka spojrzeć na niektóre wątki. A trzecie, trzecie znaczenie, no z głowy chciał to autor już mieć z głowy i znowu tutaj jakby te, te achronologiczne wstawki, gdzieś tam anegdoty i tak dalej jakby mają, wypełniają nam tutaj treść, ale moim zdaniem wypełniają całkiem dobrze. Jeśli miałbym powiedzieć w skrócie jakby o czym jest ta książka, no to to jest zabawna, anegdotyczna historia roz, o świecie P R L, o rozpadzie, politycznym rozpadzie świata P R L, później o rozpadzie tego świata wartości P R L. I to wszystko jest gdzieś tam widziane z emigracji i opisywane z przymrużeniem oka. Zapraszam Cię do tego odcinka, myślę, że sporo, sporo będzie się działo. W książce tej mamy sporo przeskoków między właśnie przestrzeniami, czasami, a całość przetykana jest licznymi odwołaniami do literatury rosyjskiej, polskiej. To jest właśnie też zabawny szkielet, że jeśli chodzi o treść, im, bo im Głowacki jest bliżej Zachodu, im on dłużej spędza, więcej czasu spędza na emigracji, tym bardziej staje się, czy tym bardziej szuka swojej takiej tożsamości w korzeniach wschodnich, tym wydaje mi się, że częściej też odwołuje się gdzieś do polskiej i rosyjskiej literatury. On jakby szuka tego słowiańskiego dziedzictwa, ale te cytaty czy te odwołania, jakby one nie są nachalne, one gdzieś się harmonizują z treścią i nadają dodatkowy kontekst interpretacyjny opowieści Głowackiego. On często właśnie puszcza oko, wrzuca zabawne anegdoty i tak jakby dystansem chciał chronić swoje, swoje wartości, bo jakby on pokazuje pod koniec, jakby na, na, na sam koniec opowieści dostajemy opowieść o śmierci matki, jakby o tym, jak, ile wysiłku włożył w to, żeby, żeby matka mogła godnie pożegnać się z tym światem. Jakby na początku wiadomo, walczył o jej życie, ale później to już jakby raczej była walka o godne odejście. On potrafi dostrzegać też antyczne konflikty w współczesnym, zagmatwanym, zagwazdranym świecie, kiedy na przykład pokazuje antyczne konflikty niczym u Antygony, gdzie strażacy walczyli o godny pochówek dla dla swoich kolegów, którzy zginęli pod ruinami World Trade Center. I moim zdaniem właśnie tylko wrażliwe oko potrafi wyłapywać takie aktualne też problemy bezdomnych, jakby uniwersalne problemy w, tym, w tej naszej gdzieś internacjonalnej gonitwie. I to jest, to jest właśnie moim zdaniem wielka siła Janusza Głowackiego. On też nie stroni od ironii, od naigrywania się z samego siebie. Tutaj muszę się posłużyć cytatem, bo jakby te, tego fragmentu, pamiętam jak to pierwszy raz czytałem dwadzieścia lat temu, jakby nie rozumiałem do końca, o co mu chodzi, jakby byłem troszeczkę zdezorientowany, a teraz myślę, że dużo, dużo lepiej rozumiem. I tu lojalnie trzeba przyznać, że czytelników i widzów mieliśmy w Polsce Ludowej wyjątkowo wdzięcznych w wychwytywaniu aluzji, nawet tam, gdzie jej nie było. Wystarczyło napisać, że bohater jest alkoholikiem albo garbatym, czy na przykład zdradza żonę, a już nikt nie miał wątpliwości, że to komunizm jest winien i autora nagrodzono owacją na stojąco. Jakby tutaj jasny, w jasny sposób naigra, naigrawa się jakby z tego systemu, że cokolwiek przydarzało się źle, złego ludziom, to, to, to była wina komuny i myślę, że jakby do dzisiaj te, ta, ta narracja gdzieś się utrzymuje i pokutuje. I tutaj jakby chciałbym się podzielić swoją uwagą na marginesie, bo wydaje mi się, że właśnie dzięki Głowackiemu zrozumiałem jakby ten, ten nasz spór o, o P R L, jak bardzo jednostronnie jest P R L pokazywane. I może tutaj posłużę się odwołaniem do akurat Marka Hłaski, bo on jako młody twórca pisał produkcyjniaki i w jednym z produkcyjniaków opisywał scenę, gdzie robotnik i działacz partyjny jadą samochodem, no i w, w, na etapie jego życia, kiedy on jeszcze jakby pisał te produkcyjniaki, no to e, psują się hamulce, no i robotnik jedzie z tym aparatczykiem i nagle się okazuje, że tam w, w pierwszej scenie to chyba idą żołnierze, no i robotnik chce jakby utrzymać ciężarówkę, trudno, jakby wjedzie w tych żołnierzy, a działacz partyjny ściąga kierownicę, szarpią się i działacz partyjny wygrywa, ściąga kierownicę i ciężarówka ląduje w drzewach, obaj giną, ale żołnierze przeżywają. Jakby tutaj wzmacniamy tego ducha obronnego kraju. Później, kiedy Hłasko już jakby jest antysystemowcem, powtarza się ta scena, on jakby świadomie nawiązuje, jakby chciał, chciał naprawić swoje, że tak powiem, oddać cześć klasie, klasie robotniczej i w kolejnej scenie mamy sytuację odwrotną, jakby ta ciężarówka znowu rusza, psują się hamulce, tym razem jednak to robotnik ściąga kierownicę w prawo, a działacz partyjny próbuje, próbuje utrzymać kurs, tutaj chyba akurat dzieci są zagrożone. I okazuje się, że no jakby robotnik wygrywa, ciężarówka ładuje się, ładuje się w pobocze, obaj giną.
Jakby bardzo schematycznie i zero-jedynkowo mamy pokazywane te, te, te dwie perspektywy na P R L, a ja myślę, że jakby jak ja bym miał tę scenę ubrać, myślę, że czy od, odtworzyć, ja bym zrobił to tak, że i robotnik, i działacz partyjny są totalnie pijani, wsiadają do, do samochodu, jadą, ocknęli się i wokół, wokół jest mnóstwo trupów i zaczyna się dochodzenie i w zależności od jakby koniunktury partyjno-robotniczej śledztwo przybiera, winny jest ten bądź tamten. Jakby, znaczy Marek Hłasko by jakby niestety już nie żyje, nie, nie powie nam, co o tym myśli, ale wydaje mi się, że taka scena troszeczkę bardziej oddaje ducha P R L. Ale to tyle na marginesie. Głowacki pisał mocno niesztampowo o tym, że na przykład nie należał do Z M P, ale nie czuł się z tego powodu niepokojony, czy bardziej jakoś prześladowany. I swoje niezaangażowanie wywodził z lekcji ojca i ta lekcja ojca jakby to kiedyś już mnie jakoś urzekła i chciałbym tutaj zacytować ten wierszyk ojcowski. Nie krytykuj, nie podskakuj, siedź na dupie i przytakuj. Nie przejmuj się swoją dolą, bo i tak ci przypierdolą. Nie przejmuj się swoją pracą, bo i tak ci gówno płacą. Za pięć czwarta kończ robotę, sraj na szefa, kładź kapotem. Tak dożyjesz starczej renty, nawet w dupę nie kopnięty. Jakby to jest gdzieś takie clue mm, takiego konformizmu P R L-owskiego, e, ubrane dosyć taki zabawny, zabawny wierszyk. E, autor nie ma złudzeń w stosunku do swojego narodu. Myślę, że gdzieś tak podskórnie śmiał się zarówno z komunistów, jak i z postaw antykomunistów. I jakby ta, cały czas ta jego narracja jest taka właśnie antybohaterska, ironiczna. E, I na przykład Głowacki przeżył jako dzieciak Powstanie Warszawskie, które w jego opowieści zdaje nam się jakąś dziecięcą przygodą, w której największą stratą było zgubienie żółwia. Głowacki ma talent do wyłapywania kontrastów i właśnie fajnie tutaj zestawia tłum ludzi, którzy walczyli o bilety do kina na premierę Pianisty w Warszawie, kiedy właśnie to sale pękały w szwach, a z drugiej strony jakby zestawia z pustymi autokarami, które miały zawieźć ludzi do Jedwabnego na uroczyste odsłonięcia, odsłonięcie pomnika ofiar żydowskich. I w książce wydanej w dwa tysiące czwartym roku Głowacki pisze, znaczy tutaj bez komentarza, ale no jakby widoczna jest ironia. Księża katolicy, biali i czarni, bronili się dość przekonywująco, że to oni padali ofiarami rozpasanych seksualnie, jak to w Nowym Jorku czy Bostonie, siedmiolatków. Twierdzili też, że uczyniono z nich kozły ofiarne i atak akurat na katolickich księży jest nie fair, bo nie ma żadnych dowodów, że w innych religiach jest inaczej.
I w zasadzie to jest jakby cytat z jednego z późniejszych biskupów polskich, to chyba był niejaki Michalik. I tutaj cytat z niego. Słyszymy nieraz, że to często wyzwala się ta niewłaściwa postawa czy nadużycie, kiedy dziecko szuka miłości. Ono lgnie, ono szuka i zagubi się samo i jeszcze tego drugiego człowieka wciąga. No i u Głowackiego to jest czysty absurd i pokazywanie absurdu tego tłumaczenia. No a u Michalika to było zwykłe świństwo. Głowacki skacze między wątkami, muci anegdotami. Czyta się tę opowieść wartko, płynnie, co jakiś czas zaśmiewając się głośno. Na przykład scenka, moja jedna z ulubionych scenek, kiedy Głowacki razem z kolegą Amerykaninem szukają wolnego miejsca w, sto, w jednej knajpie. No i znajdują wolne miejsce przy Januszu Minkiewiczu, komiku, który, którego pytają, czy Jan Głowacki pyta, czy mogą się dosiąść. No i tutaj świetna odpowiedź. Powiedz temu Amerykaninowi, że jak nie, nie przyszedł tu w czterdziestym piątym, to teraz niech spierdala. Czy inna scenka, kiedy spragnieni kultury mieszkańcy Ciechanowa wzięli właśnie leciwych pisarzy, którzy przyjechali autobusem zespołu Mazowsza i wysiadają ci, ci, ci starsi państwo i jak ktoś tam komentuje, no jak ich odmalują, to przynajmniej jakoś wyglądają. Tych scenek jest mnóstwo i naprawdę można, można się zaśmiewać, także trzeba uważać, jak się czyta gdzieś w miejscach publicznych. Też Głowacki zdaje się, czy, czy też bywa, że jest nostalgiczny i tutaj fajny cytat z Czechowa i komentarz Głowackiego. Wtedy przypomniałem sobie, że Czechow ponad sto lat temu napisał, że Rosjanie kochają przeszłość, nienawidzą teraźniejszości i boją się przyszłości tak bardzo, że nawet nie zauważają, kiedy przyszłość, której się boją, staje się teraźniejszością, której nienawidzą, a zaraz potem przeszłością, za którą tęsknią. I pewnie coś podobnego by się dało napisać o Polakach, ale nikt tak ładnie nie potrafi. Głowacki ma dystans i do Zachodu, i do Polski. Tutaj znowu posłużę się cytatem, kiedy opisuje jeden ze swoich powrotów do Polski. Parę dni temu przyjechałem z Nowego Jorku. Wiem już wszystko o tym, co w Polsce najważniejsze. Jak skacze Małysz, co z Rywinem, że Rokita jest najlepszy, a Amerykanie nas kochają i zrobią dla nas wszystko. Jakby to jest pięknie, ironiczne podsumowanie, nie wiem, z pewnie roku wydarzeń, najgorętszych newsów, które wówczas wszyscy się nimi zachwycali, zabijali, a teraz tak z perspektywy czasu wydają się one mało ważne i myślę, że jakby i dzisiaj warto, warto się zastanowić nad ważnością niektórych wydarzeń. Głowacki nie upraszcza świata. Czyta się, jak już wspominałem kilkakrotnie, czyta się świetnie tę jego książkę. Ja czytałem ją pierwszy raz zaraz po jej ukazaniu się i gdzieś tam na dworcach, w Empiku jakby pamiętałem, na której stronie skończyłem i później gdzieś jak czekałem na pociągi czy, czy w Empiku, no to po prostu leciałem dalej. No i pewnego razu na, na dworcu we Wrocławiu e, Również jakby przyszedłem, od razu przystąpiłem do lektury, no i tam kioskarz podszedł i mówi, czy na pewno będę, czy, czy zamierzam kupić tę książkę. Ja mówię, no, że najpierw zamierzam się zapoznać z próbką tekstu. On chyba podejrzewał, że moje, moja próba zapoznania poszła za daleko, no i zostałem wyrzucony, ale jakby wiedziałem, że to ja jestem gdzieś tam moralnym zwycięzcą z, te, z tego starcia. Parę lat później miałem okazję zobaczyć Głowackiego na spotkaniu autorskim tu, tu akurat w Opolu i on dostał wtedy takie czołobitne wprowadzenie od rektora uniwersytetu i właśnie po, ku mojemu zdziwieniu on jakby przeszedł do tego, że cytował książkę. Jakby ja czekałem na czegoś, nie wiem, na, na coś głębokiego z trzewi ludzkości, jakiejś mądrej myśli, a on w zasadzie cytował, rzucał anegdoty z książki i ludzie się zaśmiewali z tego, jakby, jakby to słyszeli pierwszy raz. Ja byłem w szoku, oburzony, ale później, kiedy coś podobnego powtórzyło się na spotkaniu ze Stasiukiem, później jeszcze kilku, kilku paru innych pisarzy, jakby ta, ten mechanizm się powtórzył i na tych spotkaniach w zasadzie sobie po prostu potwierdzaliśmy to, co już wiedzieliśmy. Ja zdałem sobie sprawę z tego, że jakby okej, ja gdzieś tam walczyłem, wytargiwałem jak jakiś powstaniec treść tej książki, byłem szykanowany na dworcach, a tutaj dostaję, dostaję jakieś takie banały, ale wtedy zrozumiałem, że, że ostrożnie trzeba przychodzić na spotkania z, czy ostrożnie trzeba postępować ze swoimi oczekiwaniami na spotkaniach z pisarzami, dla których jest to kolejne średniej wielkości miasto w zimowy poranek, czy tam w zimowe popołudnie. I po prostu musimy być, czy muszę być bardziej ostrożny, jeśli chodzi o moje nastawienie. I to tyle. Jakby i myślę, że e, jeśli chodzi o, o książkę Janusza Głowackiego Z głowy, to ja do niej wróciłem po prawie dwudziestu latach. Bawiłem się przed nią e, i teraz właśnie nie oczekiwałem już głębokiej analizy, bo zrozumiałem, że śmiech to też analiza. Także to tyle z mojej strony. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Daj proszę łapkę w górę, jeśli Ci się podobał i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Cześć!